Okej, hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony SzewcPlaying i witam was w kolejnym odcinku z kariery Newcastle United. Widzę właśnie, że jest połowa okienka transferowego, w którym nie dzieje się zbytnio nic, ale przeważnie jest tak, że w tym letnim okienku są lepsze transfery, czego przykładem na przykład jest właśnie to okienko 2013-2014, to letnie, gdzie były naprawdę grube transfery. Ale nie zmieniając tematu, gdzie jak już jesteśmy w grze, to jesteśmy w grze. Czekają nas teraz mecze z Hull City w pucharze Capital One Cup. To już jest półfinał tych zmagań, więc już dość daleko zaszliśmy. Kolejnym meczem będzie mecz ze Swansea, tym razem już w lidze. Następny mecz także w lidze, jest to mecz z Aston Villą i później rewanż z Hull City w pucharze Capital One Cup. Jeśli wygram te dwa mecze, jesteśmy w finale. I wtedy, z kim my gramy wtedy? Rozgrywki klubowe, Puchar Capital One, drzewko turniejowe. Wtedy gramy z kimś z meczu z Chelsea lub Chelsea Manchester City. Tak więc tak czy inaczej będzie dość trudny przeciwnik. My mamy takiego mniej zaawansowanego przeciwnika, a Chelsea z Manchesterem City musi toczyć bój. Okej, skoro jest dzisiaj już mecz, my przechodzimy sobie do składu i ustalamy go na dzisiejsze spotkanie. Więc tak, jeszcze nikt nie zgłosił się po Tima Krula, więc nie mogę kupić Begovicia. Tak więc na razie on będzie jeszcze występował. Na prawej stronie Mathieu Debuchy, w obronie Yanga Mbiwa z Colocinim, na lewej stronie Davide Santon, środek pomocy to Tiote z Ward-Prowse'em, na prawej stronie Oberton na lewej, Gutierrez. Napad to Benzia plus Cisse. Ławka jest też w miarę ok. Oprócz tego, że Gufran siedzi w rezerwach, on musi być na ławce za Matiasa Suareza, który jest lekko podmęczony, oraz Hesse wejdzie na ławkę. Może nie wejdzie, jednak usiądzie na ławce. Za Ryana Taylora. Ok. Jeszcze tylko zmienię kapitana, ponieważ Ward-Prowse nie będzie kapitanem zastępczym, tylko w razie czego to Tiote. Jeszcze rzuty karne, Cisse, bezpośredni. Tutaj widzę, Benzia ma nawet dobre te wolne i on będzie wykonywał je. Dalej już wolny Santon i tu jest jak najbardziej ok. Tak więc przechodzimy do okna wyboru stroi. Możemy zagrać w trzecim komplecie, oni mogą zagrać w wyjazdowych. I ja się z wami żegnam, do zobaczenia po skrócie tego spotkania. Cześć! Mój skład już widzieliście, a ja wam przedstawiam skład Hull City. No więc McGregor w bramce, McShane, Hobbs i Fay w obronie, Evans,
In this semi-final.
Carney, Stewart, Boyd.
Want to win the shirt Excitement, and I think it's just who shepherds the better, who produces the best football in this first leg.
Tutaj się nałożyły nazwiska dwa i w napadzie jakiś także zawodnik, a tutaj zaczyna drużyna gospodarzy,
Tom Kerr player.
czyli Hull City.
He'll get the best price possible.
Pierwsza sytuacja to 50.
Well, I think so, and hence the long...
minuta. Tutaj Cisse świetnie zgrywa do Obertana, ten strzela po długim rogu i w 53.
Gone for goal! And a goal for Newcastle United.
minucie prowadzimy 1-0.
Save after save after save. It's a bit of a surprise when the shot gets past him. It is. He's been quite brilliant today, but I just think the pressure in the end was too much. Well, you have to hand it to him. What a lovely first touch that was. He had to get it spot on, and he did just that. And what about the finish? Accuracy. Oh, I'd say so. Pointed, really,
Kolejna sytuacja to 72. minuta.
beginning to play out from the back.
Santon urywa się spod kontroli, strzela, jednak tylko w słupek.
Great. And it leads to the shot. It's very slippery pitch. Was a good chance there.
I wynikiem 1-0 zakończyło się to spotkanie.
Well, it's the halfway stage of the semi-final, Alan, and they In a good position to take.
No i siema, witam się z wami po meczu z Hull City, który wygraliśmy 1-0. Przeważaliśmy całe spotkanie. Król miał chyba w końcówce tylko jedną obronę, więc nie napracował się zbytnio. Dlatego tylko ocena 6,5. No i mam nadzieję, że zagramy tak samo w drugim meczu. Wygramy go także i przejdziemy do finału. Dobra, a teraz czeka nas liga, w której znajdujemy się na 7. pozycji, lecz Liverpool i Spursi mają tyle samo punktów. Ale nie zauważyłem, kto jest teraz liderem. Liderem jest Chelsea z 49 punktami, drugi jest City z 48. Trzeci Everton. Nieźle poszedł. Jednak jest tam jeszcze pewnie Fellaini, który przeszedł do Manchesteru United w tym okienku, który jak na rozgrywającego jest dobry. A tutaj jeszcze mamy informację, że dwa kluby, czyli Arsenal i Fulham przyjęły oferty, w zasadzie odpowiedzi transferowe za Ben Arfę i Gutierreza, więc może będziemy mieli hajs na Begovicia. Wilshere, 22-latek, chce wyjechać z Arsenalu. No nieźle. A my przechodzimy sobie do składu i musimy ustalić go na to spotkanie. Jednak jeszcze tylko zobaczę, ile mamy dni przerwy. A, mamy dość sporo dni przerwy, więc mogę ustawić jak najsilniejszy skład. Więc tak, w bramce Tim Krul, na prawej stronie Debuchy, obrona oczywiście. Tutaj może zagrać Mbiła z Sisem, na lewej stronie Santon. Tutaj może zagrać Tiote z Kabajem, na prawej stronie ofensywy Ben Arfa, plus na lewej Diego Capel. Napad to Matias Suarez plus Gouffran. Ławka jest znów ogarnięta. Jeszcze tylko posadzę na ławce Bigirimane za Ward-Prowse'a i za Cisse wrzucę Bencję. Okej. Jeszcze tylko opaska kapitańska wraca do Kabaja.
I możemy rozgrywać ten mecz. Swansea jest obecnie na 13 pozycji. Mam nadzieję, że nie zrobimy takiej wpadki jak w pierwszym meczu ze Swansea, gdzie przegraliśmy 1-0. Zagramy wyjazdowych, oni mogą zagrać w domowych. I ja się z wami żegnam, do zobaczenia po skrócie tego spotkania. Cześć! I zaczęliśmy to spotkanie.
Part of Premier League action for you.
Yeah, good afternoon, Martin. Really looking forward to the afternoon.
Pierwsza sytuacja to 30 minuta, tutaj zgranie do Obertana.
Here is an opportunity to break forward, really.
Ten strzela z bardzo bliskiej odległości, jednak Vorm jakimś cudem to obronił.
Chance for Newcastle. They've got a defending in the world.
To już kolejna sytuacja.
Cross came straight to him.
Ta sytuacja jest już dla Swansea.
And he takes the shot off, and they score.
Tutaj niefortunnie odbita piłka od jednego z obrońców.
I was just wondering whether the ball was going to go in with all the snow on it, but it did.
De Guzman wykorzystuje to i w 40 minucie Swansea prowadzi 1-0.
And across the line, despite the goalkeeper's, well, I was going to say best efforts, but not really his best efforts.
Well, no, you probably point to the fact that the snow played a part there and maybe have a little bit of sympathy for him.
And the score is 1-0. Diego Capel, best to try and
Kolejna sytuacja to rzut rożny dla Swansea.
And he's met it with his head.
Tutaj kompletnie nie wiem, co się stało, jednak sędzia podyktował rzut karny. Sądzę, że tam łokciem trącił Santon przeciwnika i dlatego też sędzia dokonał takiej, a nie innej decyzji. I teraz pytanie, Miczu czy Król? Miczu, Król!
Oh, he saved it!
Król popisuje się świetną paradą i broni tego karnego.
Well, he's guessed the right way and two strong hands to the ball. Brilliant.
Kolejna sytuacja jest już dla nas tutaj świetne podanie do Matiasa Suareza.
Here's a chance to get forward quick. Great opportunity.
Ten strzela bardzo mocny strzał, nie do obrony i w 59 minucie Matias Suarez doprowadza do wyrównania.
And he goes for goal! And there is the goal that puts them level. No panic, realised he got the opportunity and took it full advantage.
Great for a team, isn't it, when you can have somebody hanging up the other end of the pitch to make use of that counter-attack.
Well, that was the...
I wynikiem 1-1 zakończyło się to spotkanie.
Well, that is the final whistle, and it's finished all square. Brilliant effort by the players to produce a match like
Okej, siema, witam się z wami po zremisowanym meczu ze Swansea City,
West Ham United 0, Manchester City 1.
w którym znów przeważaliśmy.
Let's see what effect that's had on the league standings. At the top of the table remain Manchester City with 51.
Jednak, no, ci bramkarze, no,
Second, Chelsea with
<laughs> no po prostu ja nie rozumiem tego.
third, Everton
I jeszcze od razu mówię, że w FIFA 13, którą już od premiery będę nagrywał na swoim kanale, będę już grał na
41 points. Arsenal in sixth, with 39 points. In seventh, Newcastle United 39 points, but only behind on goal difference.
klasie światowej, ponieważ za łatwo mi się gra.
In eighth, Manchester United with 33 points.
Ale jeszcze muszę pochwalić króla, bo obronił karnego.
Bottom of the table, Hull City with 15 points, but only behind on goal difference.
No. My lecimy dalej.
Reading up the table, second bottom, 15 points.
Zainteresowanie z innych klubów Asmir Begović ze strony Aston Villa.
Sunderland with 16 points.
Nie sądzę, żeby do Aston Villa poszedł, ponieważ tam nie rozwijałby się zbyt dobrze.
City with 17 points, but only behind on goal difference. Fifth bottom, 17 points.
Jedenastka tygodnia. Czy jest ktoś z naszych zawodników? Tak, jest Saliusis. I to by było na tyle. Ok, ten mecz z Aston Villą przesymulujemy. A tutaj mamy informację, że dwóch zawodników zostało sprzedanych. I teraz oczywiście motywujemy naszych zawodników. I teraz od razu lecimy do listy życzeń i zaproponujemy Asmirowi 7,5 miliona. Skąd w ogóle jest Asmir Begović? Bośnia i Hercegowina. Czyli gra razem w reprezentacji z Dzeko. Wilshere kupiony przez Manchester City, czyli wzmacniają się.
Attention to the FA Cup.
A tutaj mamy informację, że Begović przyjął
So what comes next in the
naszą kwotę
The league leaders, Manchester City, host
7,5 miliona, a teraz dam go tutaj na 4 lata i dam mu kluczowy zawodnik.
Chelsea.
Może jeszcze zgodzi się przed meczem z Aston Villą? Tak jest. Witamy Cię, Begović, w klubie. Termin zgłaszania zawodników. Asmir Begović jest już u nas, tak więc zagra w tym meczu od pierwszych minut. Mieliśmy też informację, że tam Kolcin chciał zagrać. Gramy od razu po tym meczu z Aston Villą z Hull City rewanż, więc wystawimy sobie taką średniawo mocną jedenastkę. No to tak, tutaj może zagrać Ryan Taylor, tu może, tu może, tu może. Yanga Mbiwa z Kolocinim na lewej. Santon może zagrać tutaj w środku pomocy Anita z Kabajem. Prawy to... Gdzie jest nasz Hesse? Tutaj jest Hesse. Czy Ligo Kapel może grać na PS? Nie, ale za to Hesse może grać, więc okej. I napad to Papis Cisse z Bencją.
Jeszcze tylko króla tu damy zamiast Eliota i Debuchy'ego za Ryana Taylora. Okej. Jedenastka ustalona. Symulujemy szybko ten mecz, ponieważ chcę zagrać ten mecz z Hull City. Remisujemy 1-1 znowu. Tym razem jeszcze Cisse otrzymał kontuzję.
Levante
Może nie otrzymał, jednak doznał kontuzji.
1, Swansea City 1, Cardiff City 2, Hull City 2, Fulham 1, West Ham United 1.
I to aż na 2 tygodnie. I teraz czeka nas to spotkanie z Hull City. Tutaj jeszcze oferta za Matiego.
Newcastle United will play Hull City.
Mati na woleja. Okej, motywujemy nasz zespół. I teraz czeka nas mecz rewanżowy, do którego podchodzimy takim oto składem. W bramce Begović, na prawej stronie Debuchy, tutaj może zagrać Cis z Mbiłą, tylko na odwrót. Okej. Na lewej Santon, tutaj Tiote z Kobajem, na prawej Rodriguez, na lewej Diego Capel, Gufran plus Matias Suarez. Najwyżej zmienimy później w drugiej połowie Hesse plus Diego. Tak więc muszę tutaj Ameobiego wrzucić zamiast Bigirimany. No więc skład ustalony, a my przechodzimy do okna wyboru stroi. Dobrze, że gramy u siebie. Wcześniej strzeliliśmy bramkę na wyjeździe. Zagramy w domowych, a nie w wyjazdowych. I ja się z wami żegnam. Do zobaczenia po skrócie tego spotkania. Cześć.
Weren't they?
I tutaj już rewanż pomiędzy dwoma drużynami.
Equally as impressive here. You're going to be fine, aren't you?
I zaczynamy my. Pierwsza sytuacja to 32 minuta. Tutaj świetne rozłożenie akcji na drugą stronę. Jese Rodriguez wykorzystuje swoją szybkość, strzela i w 33 minucie zdobywamy bramkę na prowadzenie i prowadzimy 1-0.
How many players have they got capable of scoring? The opposition.
The aggregate score 2-0.
Kolejna sytuacja to 49 minuta. Tutaj podwójna obrona bramkarza.
I wynikiem 1-0 skończyło się to spotkanie, a w dwumeczu 2-0.
Well, it's taken time, it's taken a lot of
No i siema, witam się z wami po meczu z Hull City, który wygraliśmy 1-0. I awansowaliśmy dalej, czyli do finału, w którym zmierzymy się z Chelsea, która pokonała w dwumeczu z Manchesterem City, w zasadzie Manchester City 3-1.
When I was in the third grade, I thought that I was gay because I could draw. My uncle was, and I kept my room straight. I told my mom, tears rushing down my face. She's like, man, you've loved girls since before pre-K.
I właśnie z tą drużyną zmierzymy się w finale.
Tripping.
A ja nie wiem, czy to jest jakaś przypadłość, czy coś.
I guess she had a point, didn't she? Bunch of stereotypes all in my head.
No, w pucharach idzie nam świetnie, a w lidze, no, nie po naszej myśli.
I remember doing the math, like, yeah, I'm good at Little League. A preconceived idea of what it all meant for those that like the same sex, had the characteristics. The right-wing conservatives think it's a decision, and you can be cured with some treatment and religion.
Ogólnie chciałem zobaczyć, jak Asmir Begović broni.
Man-made rewiring of a predisposition, playing God.
Jednak nie mogłem tego zobaczyć, ponieważ miał tam chyba jedną sytuację do obronienia.
Oh, nah, here we go. America the brave still fears what we don't know.
A tak to...
And God loves all his children, somehow forgotten, but we paraphrase a book written 3,500 years ago.
Ale za to bramkarz drużyny przeciwnej jak bronił, to...
I don't know.
Ale dobra, jeszcze tylko zobaczymy, na jakiej pozycji jesteśmy obecnie. Cały czas na siódmej. Goni nas Manchester United, który ma tylko 4 punkty straty do nas. A my mamy 1 punkt straty do Arsenalu i 2 do Spursów. I jeśli chcemy spełnić wymagania zarządu, to musimy być na tej piątej pozycji przynajmniej. Co sądzę jest do wykonania, ponieważ 1 czy 2 punkty nie jest aż taką wielką stratą.
If I was gay, I would think hip-hop hates me. Have you read the YouTube comments lately?
No dobra, ale ja się z wami żegnam.
A man that's gay gets dropped on the daily. We become so numb to what we're saying.
Jeśli wam się podobało, zostawcie swój znak, czyli łapkę w górę, a jeśli chcecie zostać na dłużej, to klikajcie w subskrybuj.
Culture founded from oppression. Yeah, we don't have acceptance for call each other faggots behind the keys of a message board. A word rooted in hate, yet our genre still ignores it.
Ja się z wami żegnam.
Gay is synonymous with the lesser.
Do zobaczenia. Cześć!
Now, and they might be through. Deserve it, Martin.